Takiego scenariusza jeszcze przed meczem nikt na sto procent nie mógł być pewien, ale to właśnie doskonała od początku do końca postawa tarnowskich żużlowców sprawiła, że to oni po raz trzeci w historii mogli podnieść mistrzowski puchar żużlowej Ekstraligi.
Jestem przeszczęśliwy, że mogłem być tego częścią i, i, i właśnie dla takich chwil, jak kibice nas oklaskują i cieszą się razem z nami. Jeszcze nie byłem mistrzem Polski drużynowym i bardzo o tym marzyłem. To będzie wisiało mnie na najwyższej półce i gdzieś tam e, będę tym się też motywował. Cóż, bardzo się cieszę, że mogłem być częścią tej drużyny, e, częścią tego e, całego przedsięwzięcia i cóż, no, ciężko mi cokolwiek teraz powiedzieć, bo, bo strasznie się cieszę.
No właśnie, powiedziałeś ważną rzecz. Jesteś częścią tej drużyny, właściwie niezastąpioną, bo wychodziłeś za rezerwę, za, za Kubę, za, za Kacpra w tym sezonie. Pokazałeś, że no, musisz być e, tą częścią w przyszłym sezonie. Myślałeś już o tym, żeby tutaj zostać?
Przyszły sezon będzie, mam nadzieję, jeszcze lepszy i jeżeli nic się nie wydarzy, czegoś złego, to na, na pewno zostanę.
Starałem się jak mogłem, bardzo mocno trenowałem w ostatnich dniach, przepasowałem silnik, wszystko spasowało tak jak należy, bardzo się z tego cieszę. Dziękuję bossowi u góry, że dał mi to i spełnił moje marzenia.
Czy miałeś jakąś tremę przed tym spotkaniem? Wiadomo, tu ze światowego Speedwaya, Tomasz Gollob, Niels Kristian Iversen, a ty pokazałeś, że potrafisz sobie doskonale z nimi poradzić na torze i przywozić trójki.
Yy, ja zauważyłem w ostatnich czasach, wywnioskowałem to, że ja muszę się <laughs> denerwować. Całą sobotę się praktycznie trząs-, trząsłem, nie mogłem zasnąć, ale ten strach i te, ta trema mnie nie paraliżuje, mnie mobilizuje, że chodzę nabuzowany. Podjechałem pod taśmę i zrobiłem po prostu swoje. Cieszę się, że mi się to udało, wykorzystałem atut własnego toru.
Tym meczem pokazałeś także, że pasujesz do Ekstraligi, plany na przyszły sezon. W Tarnowie będziesz startował?
Moje marzenie tutaj zostać. Stąd się wychowałem, chcę dla tych kibiców jechać. Bardzo wielką sympatią mnie obdarzają, ja również ich, także to jest spełnienie moich marzeń, żeby tutaj zostać. Nie wyobrażam sobie, żebym mógł teraz iść do innego klubu. Zobaczymy, jak to wszystko regulaminowo się po prostu ułoży.
Kuba, miałeś wejście smoka, ale potem na przykład w momencie, kiedy trener Cieślak desygnował za ciebie Maćka Janowskiego. Co pomyślałeś wtedy?
E, no co pomyślałem, ja wierzę w kompetencje trenera przede wszystkim, wiem, że, e, że, że to, że jest okrzykniętym najlepszym trenerem w Polsce, że to te jego sukcesy, wiem, że ma głowę do tego i po prostu okej, trener, powiedziałem mu, ty tu rządzisz i tyle, no wiadomo, że jeśli miałbym jechać, starałbym się, ale dla mnie najważniejsze jest dobro drużyny. Na szczęście Maciek wykorzystał tą szansę i przywiózł trójkę, która była bardzo ważna i o to chodziło.
Zerwany łańcuszek i takie rzeczy. Za cały sezon, co nie, nie miałem defektów, to mi się teraz <clears throat> stało, przepraszam za ten głos, ale po prostu świętujemy i, i bardzo mocno krzyczałem.
Podczas biegu?
I A też podczas biegu, ale po prostu teraz jest to cudowne, jesteśmy mistrzami i to jest niewiarygodne, bardzo fajne.
Ma...
Było, były nerwy duże po tych e, biegach, kiedy ty przyjeżdżałeś z tymi jedynkami?
Były mega nerwy, bo po prostu to te motory mi w ogóle nie jechały, ale później już to zaczęło być to, co, to, co jest zawsze i, i po prostu jesteśmy mistrzami!
Mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu odrobię to w finałach, tym bardziej w Gorzowie, bo jednak e, myślę, że te punkty w Gorzowie moje trochę dały drużynie i e, też poczułem się trochę mocniej. No dzisiaj nie było za ciekawie, ale myślę, że to, co do mnie należało, czyli wygrywanie z juniorami, e, zdołałem temu, e, zdołałem temu zadaniowi, zadaniowi, więc myślę, e, że było okej.
Przed sezonem mówili wszyscy, Azoty Tauron Tarnów to taki trochę Dream Team. Czy zgodzisz się z tym? Dream Team wygrał, czy po prostu zgrany zespół?
Dokładnie, wygrał zgrany zespół, e, nazwiska powiem tak, tata zawsze mnie uczył, nazwiska nie jeżdżą, co było widać chociażby w Gorzowie, że jednak ci zawodnicy z bardzo wysokiej półki ze mną przegrywali, więc tego się trzymaliśmy przez cały sezon, nie patrzyliśmy na nazwiska, skupialiśmy się bardziej na sobie i jest upragniony złoty medal dla Unii.
Jakie plany na przyszły sezon? Yy, wiem, że jeszcze do tego długa droga, ale myślisz o tym, żeby pozostać tu w Tarnowie?
E, powiem tak, na pewno jeszcze będzie, e, będą chcieli e, włodarze, włodarze klubu ze mną rozmawiać, na pewno e, podejdziemy do rozmów, ale no póki co cieszymy się ze złota i nie myślimy o niczym.
Aż czternaście punktów dla żużlowców z Tarnowa przywiózł Leon Madsen, który był zachwycony atmosferą, jaką w czasie meczu i po stworzyli tarnowscy kibice.
Yeah, I would very much like to stay in Tarnów, you know. I don't feel more home anywhere.
Bardzo chciałbym zostać w Tarnowie, nigdzie nie czuję się tak bardzo w domu jak tutaj. Wszyscy są dla mnie tacy mili, nie wyobrażam sobie lepszego miejsca.
So awesome, yeah. Thanks, guys. Yeah.
Nieco mniej zadowoleni, choć także szczęśliwi ze zdobycia wicemistrzostwa Polski byli goście z Gorzowa.
Bardzo się cieszymy, że mamy srebrny medal. E, gratulujemy Jaskółkom, zasłużenie wygrali na normalnym torze. To jest sport.